Beata Tyszkiewicz. Jest z nami jako pierwsza pojawia się na ekranie. Andrzej Zamorski. Ilona Pachowicz. I tym zamykamy koncert, panie i panowie, bowiem Michał Malitowski. Specjalne e, ogłoszenie czasu, bo został nam wejście na antenę.
Witajcie, dzisiejszy wieczór spędzamy na Dancing with the Stars, czyli po staremu Taniec z gwiazdami, tym razem w Polsacie.
Około piętnastu minut, niespełna piętnastu minut do wejścia.
Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało.
Już tłumaczę Państwu, jak to wszystko będzie po kolei wyglądało.
Będziemy nieco od kulis to podglądać. Niestety nie możemy wam pokazać, jak wygląda y, cały program, ale możemy wam pokazać na przykład, że mamy tutaj pana animatora.
Rozpoczynamy nietypowo. Od openingu. Żeby było miło, ciekawie i sympatycznie, ten opening nagra...
O, to możemy.
Dzisiaj odpada już pierwsza para, ale tylko i wyłącznie z gwiazd kobiecych.
I co, już po części oficjalnej, którą to mogliście oglądać w Polsacie, natomiast my przechodzimy gdzie? Na afterparty, coś takiego wymyślili, więc idziemy i będziemy y, pytać, jak było. Pani Natalio Siwiec! Zapraszam tu, zapraszam, zapraszam. Wielka, wielka wygrana, co? Dzisiaj.
<laughs> Na pewno można to tak nazwać. No bardzo się cieszę, że zostaliśmy, chociaż już spisałam nas na straty, <laughs> ale dziękuję wszystkim widzom, że głosowali na nas. No i że dalej jesteśmy w tej zabawie.
No bo trochę wyjaśnijmy, tak? Bo może ktoś na przykład nie oglądał. Bo Natalia była ostatnia w punktacji jury, ale później, no wiesz, tam trzecia czy czwarta, więc bardzo dobrze.
Tak, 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 tak. No bardzo się cieszę. E, jeszcze jestem w szoku troszeczkę i chyba jestem jeszcze pod wpływem stresu. <laughs>
Jestem zaskoczona tym wynikiem, tak jest mi przykro, ja tak kibicuję e, no Wioli i, i, i Krzysztofowi, że nie, nie wiem, co powiedzieć. No, dlatego rzeczywiście trochę mi głos zadrżał i byłam bardzo zdziwiona.
Fani, fani. Fani, fani, zdjęcia, autografy.
Pani, pani, o super, Boże, jak się cieszę.
To fajnie, że się spodobało i jurorom, i się spodobało widzowi, normalnemu widzowi, który po prostu chce zobaczyć zwiewny, piękny taniec akurat walcu. Czy ty się y, y, nie bałaś tego, że wiesz, że na pierwszy ogień lecisz?
Bałam się strasznie, ale pozytywne jest to, że szybko skończyłam i już później mogłam tylko kibicować reszcie i trzymać mocno kciuki za innych.
Piękne włosy, piękny balon. Skąd masz tego balona?
Dostałam od przyjaciółki, także miła niespodzianka.
Nie no. Jest doskonała. Moja droga, pewnie
Chciałam z widowni od razu, mówię, Boże.
ty brałaś udział w planowaniu tego stroju, czy tak ci po prostu narzucono?
Nie, ja z góry chciałam, żeby było bardzo kobieco, żeby było błyszcząco i, no i żeby przede wszystkim to była taka sukienka typowa do czaczy, czyli żeby miała akces, taki motyw, żeby jak zakręcę biodrem, to po prostu wszystko się rusza.
Muszę przyznać, że jak tutaj przyszłam, to tak sobie klaskałam, tak jakby mi ktoś kazał, a później już tak gdzieś pod koniec to się tak rozkręciłam, że nawet e, krzyczałam. Taka jest tutaj atmosfera. Czy będzie to e, telewizyjny hit tej wiosny? Ja właściwie to nie mam żadnych e, wątpliwości i fajnie. A to, że ktoś musiał odpaść, no cóż, takie są prawa telewizji, a tymczasem my już uciekamy i mówimy do zobaczenia.